Często słyszy się, że Deadpool jest nieśmiertelny, że jest przeklęty i tak dalej, ale jak to jest naprawdę? Czy on może w ogóle umrzeć? Zapraszam do komiksowych ciekawostek. Szybkie pytanie, szybka odpowiedź. Tak, Deadpool może umrzeć, nie jest nieśmiertelny, ale bardziej skomplikowana odpowiedź? No dobra, już tłumaczę, ale zanim do tego przejdę, <laughs> mam moralny obowiązek powiedzieć, że to wszystko jest bardzo skomplikowane, pomieszane i tak dalej i mogę dziś się po prostu pomylić albo coś pominąć, czy zapomnieć lub po prostu o czymś nie wiedzieć. Gdzie będę mógł, to będę podawał wam jakieś źródła, a jeśli gdzieś popełnię błąd, to po prostu napiszcie o nim w komentarzu, to wszyscy się o tym dowiemy, dam adnotację i tak dalej. Ale do rzeczy. Bardzo często mówi się o tym, że Deadpool jest przeklęty przez Thanosa i dlatego nie może umrzeć, nie da się go zabić, bla bla bla, ale jak to jest do końca? O tej całej historii zamierzam nagrać osobny filmik, taki dość długi, <laughs> coś w rodzaju Klątwa nieśmiertelności Deadpoola, taki tytuł szukajcie za jakiś czas. A tak teraz, żeby was prowadzić do historii, to uwaga. Deadpool umarł, tak. Umarł, nie żyje, jest jego pogrzeb, na którym jako duch oczywiście narobił zamieszania i doprowadził do bójki. Potem przeniósł się do miejsca, w którym były martwe postacie uniwersum Marvela komiksowego, Gwen Stacy, wujek Ben, <laughs> Elvis i tak dalej, ale znajdowała się tam też śmierć, ukochana Deadpoola, do której nie mógł się dostać aż do teraz. Jednak nagle, kiedy już się mieli pocałować, nagle odżył. Ogólnie w tej historii było dużo bezdomnych, fałszywych Deadpoolów, dużo wymiotujących bezdomnych, no, kosmiczne moce i oczywiście na koniec klątwa Thanosa, która miała sprawić, że Deadpool jest przeklęty życiem, czyli w sumie jest niby nieśmiertelnym, żeby nie mógł tylko do śmierci dotrzeć. Czyli jednak jest nieśmiertelny? O nie, to idzie jeszcze dalej, bo widzicie, przykładowo ostatnio w Deadpool vs Thanos klątwa została zdjęta, bo autor chciał. I oczywiście jak autor czegoś chce, to zawsze do tego doprowadzi wszelkim kosztem. A jeszcze innym razem Deadpool umarł przez zderzenie dwóch światów, ale zawsze może powrócić. A to czemu? Bo niestety w komiksach każda postać jest właściwie nieśmiertelna. Każda. Nie tylko Deadpool. Każda postać jest nieśmiertelna. Ale może umrzeć mimo wszystko jednak w każdym momencie. O co mi chodzi? Doszło do takiego momentu w komiksach, że śmierć jakiejkolwiek postaci, nie tylko Deadpoola, nic nie znaczy. Taka postać albo kilka numerów później zostanie przywrócona do życia, albo wcale nie umarła, tylko jakimś sposobem coś tam weszła w stan hibernacji, która przypominała śmierć, czy coś tam i naprawdę cały czas żyła, czy coś tam takiego. I jeśli chce się kogoś zabić, to nieważne, czy jest przeklęty przez Thanosa, czy jest nawet jakimś całkiem, tam nie wiem, bogiem Marvela, Da się go zabić, bo po prostu autor tak zrobi. Na przykład okaże się, że na przykład klątwa na Deadpoolu nigdy nie działała, albo coś tam ją przerwało, ale jak Deadpool już niby zginie, to zawsze znajdzie się tam jakiś sposób na wyjaśnienie, żeby odżył, bo jedna komórka przeżyła i rozmnoży się i za 10 lat odrodzi się Deadpool. No po prostu nawet można się odnieść do Wiedźmina, gdzie Regis w książkach wlepiony, właściwie to wtopiony w ścianę, już w grze autorzy bardzo chcieli dać Regisa, żeby się fajnie cieszyli i Regis oto z tym sposobem, że Dettlaff dał mu jakąś swoją krew. Właśnie się sobie zdałem sprawę, że spoileruję. Uwaga, spoiler. No teraz to i tak za późno, ale mieliście ostrzeżenie na ekranie, które dodałem potem. No dobra, wracając, czy to dobre zjawisko? Jak właśnie się zorientowałem, zaczyna wychodzić ono poza komiksy, do literatury, do filmów, do seriali, do wszystkiego. A czy to dobre zjawisko, to ciężko mi powiedzieć, no bo z jednej strony coś, co powinno poruszyć każdego z nas, no śmierć ważnej postaci już nic nie znaczy, bo tak często już autorzy wykorzystywali ten motyw, żeby podbić sprzedaż czegokolwiek, że no to już się przejadło, ale może i dobrze, że ludzie zaczynają się do tego przyzwyczajać i to zauważać, więc trzeba czekać, aż twórcy wymyślą coś nowego, żeby to przebić. Ale może z drugiej strony właśnie, przynajmniej w uniwersum Marvel o to chodzi? Może właśnie coś takiego by robiło dziecko, próbowałoby znaleźć byle powód, byle kogoś uratować, kiedy jego ulubiony bohater zginie. I może tak naprawdę <laughs> właśnie ci autorzy specjalnie dali nam iluzję takiego świata, gdzie nikt nie ginie, bo uważają, że tak by robiło właśnie dziecko, czyli kto? Czyli Franklin Richards, który jest ze swoimi super, hiper, mega mocami zdolny do naprawdę stworzenia czegoś takiego. I może właśnie chcą użyć Franklina jako takiej wymówki do zabijania i wskrzeszania każdego, kiedy to jest potrzebne, ale to zostawię do waszej oceny. Ale Dymo, a ile wytrzyma jego regeneracja? Oczywiście zabierając samą klątwę i inne bariery sprawiające, że Deadpoola tak ciężko zabić, zostaje jeszcze jego regeneracja. Widzieliśmy, jak jest dźgany, rozstrzelany, ma odciętą głowę, ma zmiażdżoną głowę, czy jest nawet zamieniony w proch. I oczywiście to wszystko przeżył, bo regeneracja. Więc jeśli chcesz to wykorzystać do dyskusji z kimś o tym, jak Deadpool się super regeneruje, to śmiało, możesz to wszystko wymienić. A co do wcześniej wspomnianego filmiku o klątwie nieśmiertelności Deadpoola, to raczej zajmie mi on trochę czasu, bo mam do przeanalizowania przynajmniej 3 historie i nie mówię o 3 komiksach, tylko o 3 historiach przynajmniej, na które składa się po kilka komiksów. Dlatego chcę się porządnie przygotować. To jest interesujący temat, więc warto rzetelnie go wykonać, a nie byle jak, byleby się wyrobić szybko na kolejny tydzień, dlatego no, dajcie mi trochę czasu, a za tydzień właśnie chcę zrobić coś o magii w uniwersum Marvela z okazji zbliżającej się premiery Doktora Strange'a.
Dzisiaj w ankiecie mam do was pytanie odnośnie tego, <laughs> po czym tak cisnąłem ten cały filmik, czyli czy uważasz, że śmierć w komiksach nic już nie znaczy? Zagłosuj pod ikonką i w prawym górnym rogu, a jeśli tak daleko już tutaj doszedłeś, to napisz w komentarzu, czy zauważyłeś jakąś lepszą jakość głosu, bo no właśnie to jest nowym mikrofonem nagrywane. Dzięki za uwagę, cześć!